Przyleciał paźżeglarz. Przepiękny jest. Niedawno była paź królowej, a teraz przyleciał paźżeglarz. Paźżeglarz jest taki mniej płochliwy. Można go długo filmować, robić zdjęcia i nie, nie ucieka. Warto sadzić sobie w ogrodzie budleje, bo one przyciągają motyle. Ja mam aż sześć krzaków budlei w różnych kolorach. Tam jest biała i w innych częściach ogrodu jeszcze mam też inne kolorki. A obok jest chyba latonia, dostojka latonia.